W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Lexy ostro o Fagacie, Nitro zdradza prawdę o influencerkach, Julia Żugaj ma żal do jurorów Twoja twarz brzmi znajomo, Jawor nie zapłacił montażystce, Wiko odeszła z Dresscode. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Dresscode to aktualnie bez wątpienia jedna z najpopularniejszych ekip w internecie. Skład grupy co jakiś czas się zmienia, jedni odchodzą, pojawiają się nowi, ale są też osoby, które są z widzami od samego początku i niezmiennie przewijają się na filmach. Mam tu na myśli m.in. Bagiego, Maćka, Eryka Moczko, Ines, Miłosza, Karoliny czy Gabę, którzy razem tworzą trzon tej ekipy, niezależnie od solowych projektów, jakie prowadzą. W marcu tego roku z grupą pożegnał się Antek. Wspólnie z resztą ekipy opublikowali wtedy oświadczenie, w którym podkreślali, że rozstają się w dobrych relacjach. A decyzja Antka wynikała po prostu z tego, że chciał skupić się na swojej muzyce i rozwijaniu kariery w tym kierunku. Kilka miesięcy później podobną decyzję podjęła Wiko. Fani już wcześniej podejrzewali, że coś jest na rzeczy, ale dopiero oficjalne oświadczenie influencerki rozwiało wszystkie wątpliwości. Wiktoria napisała, że od jakiegoś czasu nie jest już częścią Dresscode i chce działać na własną rękę, tworzyć i rozwijać się samodzielnie. Podkreśliła jednak, że udział w projekcie dał jej naprawdę dużo, a wspólne lata w ekipie zawsze będzie wspominać z ogromnym sentymentem. Nie zabrakło też dobrego słowa w stronę reszty ekipy. Wiko przyznała, że trzyma mocno kciuki za ich dalszy rozwój i oczywiście za sam projekt. Jawor to twórca, którego raczej nikomu nie trzeba przedstawiać. Na YouTubie działa od lat, a jego filmy od dawna przyciągają sporą widownię. Ostatnio nagrywa głównie ze swoją żoną, Aleksandrą Jaworską, znaną jako Zukol. Razem chętnie pokazują kulisy swojego życia, a niedawno zostali rodzicami i przywitali na świecie syna. Mimo to Jawor od dawna wzbudza kontrowersje. Internauci zarzucają mu sharenting, czyli zbyt częste pokazywanie dziecka i według wielu robienie z tego biznesu. Oprócz tego pojawiały się też komentarze, że nie angażuje się wystarczająco w życie rodzinne. Teraz jednak wypłynęła zupełnie inna sprawa. Na TikToku Lizy pojawił się filmik, w którym influencerka pisała: ja oglądam story laski, która jeździ na wakacje, chodzi na imprezy, a wisi mi kasy już drugi rok. Pod tym nagraniem odezwała się inna dziewczyna, która zdradziła, że Jawor nie zapłacił jej za wykonaną pracę. Chodziło dokładnie o 2000 zł za filmiki, które przygotowywała na kanał Znowu Jawora. Dodała też, że przez kilka miesięcy bezskutecznie próbowała się o te pieniądze dopominać. Jak się okazało, miała rację. Jawor przyznał się do wszystkiego na swoich social mediach. Wytłumaczył, że sprawa była skomplikowana i powiązana z innymi osobami, ale ostatecznie to on zawalił. Napisał wprost: to była moja wina, że nie dopilnowałem tego, aby Amelia dostała swoje dokładnie 1600 zł.
Zjebałem sprawę i mam nadzieję, że to nigdy więcej się nie powtórzy, bo doceniam pracę ludzi dookoła mnie i staram się im to wynagradzać. Na szczęście historia ma swój finał. Dziewczyna dostała pieniądze, choć cała sytuacja nie wystawiła Jaworowi najlepszego świadectwa. Julia Żugaj już jakiś czas temu spełniła swoje kolejne marzenie i pojawiła się w 15. edycji Tańca z Gwiazdami. Poszło jej naprawdę świetnie, bo zajęła drugie miejsce, a do tego była pierwszą influencerką, która zatańczyła na słynnym parkiecie. Od tamtej pory Julia mocno weszła w świat show biznesu. Mieliśmy okazję oglądać ją na festiwalowych scenach, śniadaniówkach, a nawet w roli prowadzącej ubiegłorocznego Sylwestra razem z Adamem Zdrójkowskim. Tym razem Julka postanowiła podjąć się kolejnego wyzwania i wzięła udział w 22. edycji programu Twoja twarz brzmi znajomo. Już w pierwszym odcinku wcieliła się w Thomasa Andersa z Modern Talking i wykonała jego utwór. Jak wiadomo, program jest nagrywany sporo wcześniej, więc uczestnicy doskonale wiedzą, co ich czeka i jakie oceny dostali od jury. I właśnie o tym Julia postanowiła opowiedzieć w rozmowie z Kozaczkiem zaraz po premierze odcinka. Influencerka przyznała, że jeden z jej występów tak bardzo ją dotknął, że tuż po zejściu ze sceny po prostu się załamała i zaczęła płakać. Sama zdradziła, że jury było wobec niej wyjątkowo surowe i przez to postanowiła nie oglądać swoich występów w telewizji ani nie odnosić się do punktacji, bo jak powiedziała, te momenty były dla niej naprawdę bolesne.
Raz miałam taką postać okropną, najgorszą, nie, nie najgorszą, drugą najgorszą z całego programu. Ja po występie się załamałam i poszłam płakać. Skryłam się gdzieś w kącie hali, Twoja twarz brzmi znajomo, i ryczałam. Pocieszał mnie Adam Zdrójkowski, <laughs> wtedy pamiętam. I po mnie występował Modest, który już był gotowy do wyjścia, już czekał tak naprawdę w windzie, w charakteryzacji. On też na pewno się bardzo stresował. I ja do niego podeszłam go przeprosić, że musi czekać przez to, że no ja jestem w jakichś tam emocjach i nie mogę usiąść na kanapie jeszcze. Na co on powiedział, że mogę mieć tyle czasu, ile potrzebuję, bo moje emocje są teraz najważniejsze i on jakby poczeka. Także Modest był ogromnym, ogromnym wsparciem dla mnie. Zresztą jak reszta uczestników, myślę, że to było... Oni byli najlepszą częścią tego programu.
Te łzy się pojawiły po występie, czyli po prostu nie byłaś zadowolona z występu, tak?
Tak, i usłyszałam też słowa krytyki, na które chyba w tamtym momencie nie byłam gotowa. Po prostu i skumulowały się emocje poprzednich odcinków, też chyba ilość pracy akurat, którą włożyłam w tą postać, która była kolosalna, a to się końcowo na scenie nie opłaciło. I mieszanka tych wszystkich emocji po prostu wybuchła.
W jednym z ostatnich odcinków mówiłam Wam o tym, że fani zauważyli, iż Lexy i Fagata przestały się obserwować na Instagramie. To odkrycie wywołało niemałe poruszenie, zwłaszcza że ich przyjaźń miała naprawdę długą i burzliwą historię. Później odbyła się konferencja Fame MMA, na której jedna z widzek zapytała Lexy wprost, co tak naprawdę się wydarzyło między nią a Agatą. Chaplin odpowiedziała jedynie, że nie chce się na jej temat wypowiadać. Podobnie było w innych wywiadach. Dziennikarze wyraźnie naciskali, licząc w końcu na bardziej konkretną odpowiedź, ale Lexy konsekwentnie ucinała temat. I w końcu padło coś więcej. Co prawda Chaplin nie zdradziła szczegółów dotyczących powodu, dla którego ich przyjaźń się zakończyła, ale jej słowa wybrzmiały naprawdę dosadnie. Stwierdziła bowiem, że dla niej nie ma takiej osoby jak Agata.
A kto byłby takim twoim teraz wymarzonym zawodnikiem do zawalczenia z takiej naprawdę najwyższej rangi, najwyższej półki? Masz taką osobę? Tak jak na przykład osoba jak Michał Materla z takiej jakby bardzo wysokiej półki. Czy byś raczej nie podjęła się na razie takiej osoby?
Nie, nie myślę, nie mam takiej osoby. Ja teraz przegrałam z Szeją, więc myślę, że nie ma co myśleć o kimś mocniejszym, nie?
A konflikt jakiś masz teraz obecnie?
Nie.
A zawalczyłabyś z Fagatą?
Nie.
Okej. Ale to ze względu na gdzieś tam wasze byłe znajomości i też taki...
Nie, po prostu dla mnie nie ma tej osoby i nie zawalczyłabym z nią.
A czy jakbyś dostała propozycję na przykład walki z Sandrą, też byś nie zawalczyła?
Absolutnie nie.
Czyli
Nie. Nie, nie, nie.
Ten komentarz mocno zaskoczył fanów, bo dotychczas nawet jeśli dziewczyny nie utrzymywały ze sobą kontaktu, to zawsze mówiły o sobie w pozytywny i sympatyczny sposób. Tym razem jednak widać, że sprawa musiała być poważna i relacja zakończyła się w naprawdę chłodnych nastrojach. Jak myślicie, o co mogło pójść? Dajcie znać w komentarzu. Nitro to jeden z tych twórców, którzy nigdy nie gryzą się w język, zawsze mówi wprost, co myśli i nie przejmuje się ewentualnymi konsekwencjami. Dokładnie tak było i tym razem. Po dłuższej przerwie z wywiadami streamer pojawił się w wywiadzie u żurnalisty, gdzie opowiadał głównie o swoim życiu, ale zahaczył też o temat influencerów. Nitro zdradził, że w jego opinii sporo z influencerek zmaga się z uzależniami, czy to od alkoholu, czy od narkotyków. Jak stwierdził, do tej pory żadna z takich osób nie została jeszcze utajniona, ale to tylko kwestia czasu. Jego zdaniem prędzej czy później prawda wyjdzie na jaw, czy to w postaci nagłośnionych problemów zdrowotnych, czy nawet głośnych tragedii.
Sam powiedziałeś, że influencerki w Polsce często są narkotykami i alkoholikami.
Oj tak.
A i która wypłynęła?
Jeszcze żadna.
No właśnie.
Myślę, że jak influencerzy zaczną padać jak muchy jeden za drugim na zawały serca, no bo nie jest logiczne, żeby, wiesz, żeby walić pić wódę, brać sterydy i starać się wysoko funkcjonować w społeczeństwie, no na pewno dochodzi do jakiejś deterioracji organizmu, więc myślę, że tak, myślę, że zaczną dychać.
A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz przypominam o możliwości podbijania filmiku.